Chyba jeszcze chwilę popatrzymy sobie. Wyjazd o ósmej. Siema, siema, jesteśmy w Osijeku. Śniadanko <clears throat> konsumujemy i <clears throat> ruszamy na Bośnię.
Tak, tak, tak.
Roberto, Roberto pali kurwa grilla od rana.
Działamy.
Ile jest temperatura? trzydzieści dwa?
No już ponad, ponad, ponad.
Ja pierdzielę. A godzina jest dziewiąta. Właśnie jesteśmy na granicy. Przejechaliśmy odprawę. Bardzo sprawnie poszło. I wjeżdżamy do Bośni. Kolejny pit stop na chłodzenie głowy. trzydzieści siedem stopni. Jedziemy bez kurtek. <coughs> Tylko ciuchy bawełniane, bo inaczej się nie da jechać. To udar kurde murowany. Woda, bluzka mokra cała, kominiarka głowa. Zakładam mokrą kominiarkę, wtedy jadę. Bo inaczej to by nie wytrzymać. Za dwadzieścia kilometrów odbijamy z trasy i będziemy lecieć przełęczami w stronę Czarnogóry. Krótki pit stop. Lecimy dalej w stronę Czarnogóry. Szybki pit stop, ale droga fatalna tutaj. Jesteśmy, dojeżdżamy do granicy z Czarnogórą. Pięknie się pasą.
Zieleniny.
Temperatura trzydzieści dziewięć stopni.
Montenegro wita. Na granicy w ogóle nam kazali przejechać bez kontroli żadnej. Także tam. Taki faj-, takim fajnym mostem żeśmy lecili. Tak? Jesteśmy w Czarnogórze. Lecimy w kierunku Plužine i potem na park Durmitor. Jesteśmy na punkcie widokowym. Piękny kanion. Piękny widoczek na kanion. Plužinę w oddali. Rzeka Plewija wije się pomiędzy górami. My jedziemy w kierunku Dormitoru. Teraz kierujemy się na pole kempingowe Duradevica Tara Bridge. Tam jest wielki taki most przęsłowy, czerwony i tam są tyrolki, obok tego jest pole namiotowe. Tam się udajemy na spoczynek.
Jesteśmy na punkcie widokowym Montenegro Sedlo. tysiąc osiemset dwadzieścia wysokość. Dwa szczyty.
Co?
A temperatura jaka była?
dwadzieścia dwa stopnie.
Aha.
Zjedźmy tam na dół, nie?
Tak, da się radę?
Tak, tam nie tylko... Kurwa, nie porozjeżdżaj namiot.
Godzina dwudziesta druga dochodzi, a my gotujemy obiadek.
Kurwa, popsuła mi się ta.
Panie Robercie, może dokręć sobie kuchenkę bardziej do... O właśnie, dokręć, bo tam nie, dos- nie styka.
No.
Jak tam szama już zjedzona?
No nie, właśnie się robi pomału.
O, okej. Okay. Ja już swoje piwko przyniosłem.
Same delicje, kurwa. Gesslerowa by tego nie zrobiła.
Zakupione za dwa euro. Mexico, Svijetlo, Rock of Montenegro. Elegancko, ale szamy mamy z Polski.
Tak.
Jak prawdziwi, kurde, globtroterzy, którzy wożą swoje. Jesteśmy po dwóch rakijach, dwóch kielonkach. Jedzonko. I chyba pójdziemy spać.
No, piwko.
Nie.
Ale i tak wyjedziemy koło ósmej rano. Prędzej nie wyjedziemy, nie?
No. Na spokojnie.
Koło ósmej, na spokojnie.
Tak. Jutro mamy tylko czterysta czterdzieści do zrobienia.
O, gitara.
No.
Piku.